Także drogi Kamyku, jakie plany na dzisiaj?
Może zwiedzimy okolice?
Ja bym go... Ob... O, jednak nie obudzę go. No już trzy dni spałeś, coś się tam działo.
Nie spałem tyle.
Spałeś już trzy dni, na ciebie czekam, aż się obudzisz. Żebym cię iść teraz budzić. Tyle minerałów wydobyliśmy, człowieku, już nawet...
Właśnie, właśnie się obudziłem z żelazem w kieszeni. Tak mi się jakoś w bok wpajało.
Może Kamyk zgubił przez przypadek.
Yy, no, no, dobra, weź sobie.
Nie deptaj kwiatków.
Właśnie. To może dzisiaj znowu do kopalni, bo i tak nie mamy co robić zbytnio. Najpierw zbierzemy...
Można by.
Co taki...
Porywczy.
Porywczy właśnie. Masz w ogóle swoje narzędzia?
Ja się bez narzędzi nie ruszam.
No, świnka.
Ale ja nie mam, muszę się wrócić.
<laughs> Kamyk, są zawsze są jakieś problemy.
Raz, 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 raz.
Tutaj już narobiliśmy te... Troszeczkę korytarze. O, kopiesz, dobra, teraz stawiam pochodnie za tobą. Jak się spało przez te trzy dni? Drogi Azjatykarze. Trudne, trudne masz imię do wymowy.
Zacnie. Miałem taki hardkorowy sen, ale o tym potem.
Cóż ci się śniło? Chociaż nie no, może niech Kamyk przyjdzie.
Na razie jestem zajęty.
Idę, idę, spokojnie.
Jak widzisz.
Przecież ty nie spałeś, nie ziewaj, bo zaraz będę ziewał.
A coś chrrr robi.
Coś nic nie można znaleźć, chamstwo.
Może złe szyby wybraliśmy.
Proszę.
No ale żeby żelaza albo węgla nie było. O, zobacz, mostą. To pewnie jest legowisko tych brzydali.
Tych zielonych. To co, rozbijamy?
Macie broń?
Ja mam. Mieczyk jest w dłoni.
Dobra. Na trzy.
Kto wy?
Trzy, cztery.
Masz.
Ło, Jezu.
Co za syf.
Ue.
Rozwaliłem to coś kilof.
Co tu śmierdzi?
Przylepiłem się do kilofa.
Ale se trzewiki ubrudziłeś, o Boże.
Nie, moje zacne.
Tam jakaś brama jest, chodźmy tam może.
Takie.
A to jakieś lochy pewnie są. W końcu już tu mieszkał.
Oj, chyba nie.
Nie, nie wchodźcie tam lepiej. Bo coś tam jakieś tak dziwnie się rozświetlone tam w oddali.
No.
To ja proponuję iść do góry.
Może mam...
Może, nie wiem, przygotować się i będziemy mogli potem tam wejść.
Zbroimy się.
Dokładnie.
Ładnie.
Czyli...
Ruszamy.
Idź, kamyku. Ja tu
Raz, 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 raz.
Idę.
zabuduję, żeby nic nie wyszło. Bo nie zabuduję, bo nie zabudowałem.
Widzisz, kamyk, jednak trochę się przydało to kopanie przez te trzy dni. Tyleś tak się napociliśmy, żeby zdobyć te żelazo, ale przyda się.
No.
Ważne, żeby jedzenie było.
Wyczyszczone trzewiki.
Mnie tylko ciągle mdli po tym, nie wiem, po tym czymś. To czyli tak, bierzemy, zbroimy się za dziesięć minut, spotykamy się tutaj przed, pod schodami. Dobra.
Plus.
Dobra, gotowi, jesteśmy w dwójkę, teraz czekamy tylko...
No.
No weź, nie strzelaj w górę, jak tam nie spadnie. O, idzie w końcu.
Oj. <laughs> O.
Debil.
Co? Co, co,
Dobra, gotowi?
Zgadzam się, idziemy.
co, co? Co, co, co? Dobra, idzie.
Macie łuki, ty masz łuk, tobie nie dam strzał, bo ty je wykorzystasz, żeby siebie zabić. A ty, Taker, masz łuk?
E, mam, sw mam
Ja mam.
No to ja ci dam strzały, bo mam troszeczkę.
swoje.
Chociaż cztery, ale... Leżą. No, idziemy.
Res.
Tylko ostrożnie tam wchodzić. Kto będzie czynił honory, żeby otworzyć tą bramę?
I am.
Dla mnie bomba. Jak coś tam...
On powiedział, ja jestem.
Um, hmm. Ma ktoś kill off?
Siur. Jezu, znowu ten syf.
Walić to, trzewiczki.
Mm.
Jest jakiś portal.
Wow.
Ciemnawo.
O kurde.
O, pstryczek.
To jakaś fire.
Weź nie... Włączaj tego. Dobra, włączaj, coś tu się chyba zapalało.
Hmm.
Ło! Mistycznie. To jakaś pewnie świątynia tych twoich... Azji Tiger, tych twoich pobratyńców. Jeśli można tak to nazwać.
I don't think so.
Trochę dziwnie.
My nie budujemy żadnych świątyń.
No, jakaś biblioteka nawet jest.
Jezus Maria, jakieś gigantyczne pająki się tutaj rozmnażają. Chamy jedne.
Hm. Ale ten portal dziwny jest, co nie? Taki jakiś oblany lawą.
No trochę.
A nie wchodźcie tam. O, tak się przyglądacie temu, może książki posprawdzajmy.
Dobra.
Dobra, wyczytajcie. A... Co ty tam tak patrzysz?
Przyglądam się, pierwszy raz widzę coś takiego, taką budowlę.
To to w środku.
Nie, ty, ty wychodź, wy, wyjdź stamtąd, wyjdź stamtąd!
Co ty zrobiłeś?
No, ja pierdzielę, nie. To wciągnęło go coś. No i pięknie po portalu.
Co za...
Już się nic nie dzieje.
Była taka jakaś dziwna poświata i teraz dupa. Może coś w książkach będzie.
Odpalaj się. Być może.
Tam jedno chciałem przeżyć, ale jakimś dziwnym językiem było, to nawet nie ruszałem się tego, może tego znasz. A to popatrzę jeszcze. Jak to jest zrobione w ogóle?
Heh. Poradnik, jak znajdywać diamenty. To się przyda.
Ciekawe książki tu mają.
Hmm. Co? sto pięć sposobów, jak przyrządzić creepera na ostro. Wow. Dobra, to jest chyba jakaś gastronomia.
Co to za za rzeczy tu się znajdują?
<laughs> Mm.
Weź do innego działu może pójdź.
Fantastyka, science fiction,
To może w fantastyce coś będzie o tych portalach, nie wiem.
fabularne, literatura obca. Mm, o, przejścia międzywymiarowe.
Może coś dla siebie znajdę.
Czekaj, czekaj.
Co kto lubi.
O, mam, mam książkę. Mam książkę. Mam książkę.
I co w niej tam piszą, czytaj.
Yy, według tej książki stworzenie portalu do innego wymiaru jest bardzo trudne, albowiem trzeba znaleźć bardzo, ale to bardzo rzadki surowiec. Chyba to...
Chyba ten, co? Jak to się nazywa? Piszą coś o tym?
Według tej książki to jest obsydian.
To czyli wykiwaliśmy książkę, mamy cały portal już. No to może coś piszą o odpalaniu go, nie wiem. Odpalaniu, włączaniu, cokolwiek. Na dźwignię może jest.
Czekaj, czekaj, szukam. Kartkuję, coś nie mogę znaleźć. Mm. A, kartki się skleiły. Czekaj, czekaj. Mm. O.
Może ci poświecę, weź pod tą stań, żeby ci może lepiej świeciło.
Żeby, żeby, żeby odpalić ten portal, potrzebujemy ognia.
Ja niestety nie mam. Mam tylko żelazo. Kurde, flintę zostawiłem na górze. To może byśmy się tam poszli rozejrzeć.
Fuck.
Fuck.
Rekwiruję te pochodnie.
No a te też wezmę swoją.
Dobra. Ale z tego co ja wiem, to nie było żadnego pstryczka, żeby wyjść.
No właśnie tam chyba... Nie no, po prostu wszystko przeciwko nam. To może weź tam jeszcze popatrz, może coś będzie, jakieś wskazówki będą w bibliotece, ja sprawdzę na górze.
O, to jest na tarasiku biblioteka.
No to sprawdzę, jest tylko ta wajcha do światła.
Jakoś oswajać psy. Tresuję, tresura swojego pieska. Hmm.
Co tam mają za w ogóle za książki?
Wezmę. <laughs>
Trzeba tutaj chyba się kiedyś przejść.
Słownik ortograficzny.
Eee, przyda się, kamykowi damy.
<laughs> O, jakieś mapy.
Wszędzie książki, nic ciekawego. Ty patrz, tu coś jakieś brązowe, to chyba, to chyba jakaś ziemia.
Ziemia. Co robi ziemia w bibliotece?
Odkopiemy to?
Dawaj.
Dobra, odkopię. Tam jakaś dźwignia jest, czy coś?
Tam jest jakieś... Nie.
No tam jest dźwignia.
Klik.
Ło.
Coś się sunęło. Zobaczę za...
Na dole czy na górze? Na dole chyba coś tam było słychać.
O, jest, na dole.
O, coś jakieś tajne przejście. Znowu tunel. Ze wspomnienia. I... I, i, i.
Tam jest ziemia.
O, znowu. Żadnej książki nie było.
No ale ciągle wszędzie biblioteki?
No i znowu wajcha. O. Mhm. Wchodzimy tam w ogóle? Może to jakieś wyjście na zewnątrz jest.
O, węgiel.
Rozświetlona ładnie. Dobra, zostawmy ten węgiel.
Na razie nie ma czasu, trzeba ratować kamyka, bo ten jak zwykle jakby się gdzieś nie wpartolił, to by się normalnie...
Trzeba pamiętać, trzeba zrobić tą zapalniczkę. Tu jakieś przejścia są. O.
O,
Eee, znowu ten syf. O, to to przejście, tutaj taki tunelik był. Wcześniej to powiedzieliśmy.
coś się pali. Zgasiłem.
Idziemy tam na górę, czy lepiej normalnym wyjściem? Bo to jakieś... Sądzę, że to jakieś wyjście jest.
Można by zobaczyć. Nie mówię nie.
No jeszcze pada.
Wyszliśmy gdzieś, ale nie wiem gdzie.
Nie, dobra, weź, może normalnie wróćmy. A kurde, będę skakał potem, żeby to nie... Nie ubrudzić się tak. Łach. To źle działa. I zgnilizna.
Wziąłem sobie klamerkę i zatkałem nos.
Było. Widzę, że nie próżnowałeś, robiąc ekwipunek.
Nie.
To padało czy coś? O no, robi się dzień.
Owszem.
Noc, znaczy się.
Robi się dzień o noc.
Dobra, szybko do domku.
Ciemnawo.
Wytrzeć tylko buty.
Mm.
Dobra, buciki czyste. Widzę, że tutaj coś nieźle pod naszą nieobecność wybuchło.
Mhm. <laughs>
To czyli tak, prześpimy się do jutra.
Znowu grządka.
O, naprawimy to potem, teraz są ważne priorytety. Ja wchodzę do ciebie, bo tam łóżko nie ma.
Gdzie to?
O, jakie fajne łóżko. Cześć, pieski.
Małżeńskie.
Czyli budzimy się jutro. Ty robisz pochodnie, czy ty robisz chyba tą zapalniczkę. Dobra, to idziemy spać.
O, dobranoc.
Dobranoc. Wow.
Oh.
Idę się przewietrzyć. Ty możesz... Potrafisz zrobić zapalniczkę?
Nie takie rzeczy się robiło za młodu.
Bo ty masz tutaj chyba flintę.
To dam tu, a to tu i teraz ciach, ciach.
Ciekawe, co się u kamyka dzieje. Bo tam biedny siedzi w tym...
Ej, chodź tu na chwilę.
Gdziekolwiek tam jest. Ta?
Weź to tu przytrzymaj.
No, zabrałem przypadek.
O.
Hm.
No ty chamie. Nie miałeś zabierać, tylko przytrzymać.
No ja pierniczę.
E, troszkę to, poprawka tu. Mm, momencik. Tu, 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 tu.
No je, gratulacje, mamy tą zapalniczkę. No teraz chyba nie pozostaje nic innego. Masz jakieś jedzonko w ogóle, żeby tam się udać?
Mam żopę, y, zupę.
Co te... Psy takie wyrywne, dobra.
Hmm.
No może go tam zostawimy, co?
O czym ty myślisz?
Nie, dobra, nie słuchaj mnie.
A dlaczego chciałbyś go zostawiać?
Już mi odbija po prostu. Już straciłem jednego przyjaciela, więc...
A dlaczego chciałbyś go zostawiać?
No po co tam się pcha? Dobra, nie słuchaj mnie, <laughs> ja to takie było. Różna propozycja.
Nie chcesz się zaryzykować po prostu.
No pięknie. Mamy przyjaciół, znaczy moi, moje pieski idą, nie wiadomo czemu. No.
Uuu. So sweet.
Idziemy z nimi, jejku, no.
<laughs>
Same tego chciałyście.
Mam obstawę.
Jak coś wam się stanie, to to nie ręczę. No już tutaj. Do mnie biegną.
Człowieku, ciesz się, będzie miał ci kto pomóc w opałach.
No jak coś im się stanie.
To zostaw je przed portalem. Najwyżej tu wrócimy.
Dobra, psiaki, chodź tutaj. Do mnie, do nogi.
Psiaki, psiaki cebulaki.
Przydałaby się ta twoja książka. O tym, o tresurze. No, no nie teraz. Teraz mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia. Odpalasz?
Uwaga! Ciu.
Ło! Wchodzimy tam? Chodź na trzy cztery będziemy...
Nie.
Chyba sobie żartujesz. Teraz jesteśmy tak daleko.
No ale człowieku, jak go, go tam coś zjadło na początku, taki kamyk sobie lali lala wchodzi i nagle sio. I po kamyku.
No ale musimy tam coś sprawdzić, co się z nim dzieje.
I nas
Dobra, koniec, ja tam wchodzę. Ło, o Boże, moja głowa.
zaraz wymiotuje.